Kilka ciekawostek z kraju i ze świata z przełomu roku. 31 grudnia 2022 roku na krakowskim rynku odbył się jakiś wiec na rzecz Ukrainy. I tam już tradycyjnie te same osoby nawoływały do poparcia Ukrainy. Z tym, że tym razem narracja trochę się zmieniła i ci ludzie poszli w swoich życzeniach, żądaniach czy nawoływaniach, poszli już tak daleko, że tym razem żądają od nas oddania swojej całej broni na rzecz Ukrainy.
Bo następna będzie Polska i od was też zależy, czy ta wojna przekroczy granice, czy nie. Teraz ukraińskie żołnierze oddają życie z nadzieją, że będą mieli wystarczająco broni choćby walczyć o Polskę. Oddajcie tu broń. Ona was nie uratuje. Oddajcie całą broń, którą macie w Sojusze Północnoatlantycznym. Teraz Ukraina zdecydowanie walczy po waszej stronie. Oddajcie choćby broń, nie oddajecie życia, oddajcie broń za tych ludzi, którzy oddają za was swoje życie.
My i tak już dość sporo się rozbroiliśmy na rzecz Ukrainy, co moim zdaniem powinno skutkować tutaj jakimiś działaniami prokuratury. Oddaliśmy jakieś uzbrojenie, nie wiem na jakich zasadach, zupełnie jest to dla mnie niezrozumiałe, jak można wziąć i oddać uzbrojenie jakiemuś innemu krajowi. Gdyby to było, nie wiem, w jakiejś spółce czy w jakiejś firmie, gdyby prezes zrobił taki numer, że oddał za darmo jakiejś innej firmie coś, jakiś tam majątek, no prawdopodobnie byłby natychmiast, stałby się osobą oskarżoną o działanie na niekorzyść spółki. Natomiast tutaj jacyś ludzie oddają nasze mienie jakiemuś innemu krajowi i nic się nie dzieje. No, ale to nie o tym.
Tylko chodzi o to nawoływanie do rozbrojenia Polski. No, czy to czasem nie ma drugiego dna, bo gdyby tak się zdarzyło, to będziemy mieć sytuację taką, że będziemy mieć uzbrojoną Ukrainę i rozbrojoną Polskę. No nie muszę przypominać, że to Ukraina ma wobec Polski jakieś tam roszczenia terytorialne, które od czasu do czasu wypływają na wierzch. Coś mówiło się o tym, że tu aż pod Kraków są ukraińskie ziemie, więc tu proponuję ostrożność w takich ruchach rozbrojeniowych. I będziemy mieć agresywnego sąsiada, dobrze uzbrojonego, przy czym sami będziemy rozbrojeni. Czym to może skutkować, no to polecam waszej wyobraźni.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Do tej wyobraźni możemy podłączyć jeszcze tą narrację faszystowską, która dominuje na Ukrainie. Te wszystkie symbole faszystowskie, które w przestrzeni publicznej tam są propagowane, te antypolskie postacie, które są gloryfikowane. Dzisiaj czytam, że gdzieś we Lwowie były obchodzone urodziny Stepana Bandery, czy jakiemu tam jest. I był tam między innymi chyba minister wojny Ukrainy, czy jak tam on się nazywa. Więc mamy tutaj jasny dowód, że i czynniki państwowe w tej gloryfikacji Ukrainy biorą udział. No to przy okazji z tego powodu, że uczestniczą w tych wszystkich uroczystościach, są to uroczystości państwowe, a poza tym nagminnie są stawiane pomniki Banderze, Szuchewyczowi i tym innym postaciom z tego upowskiego półświatka. Więc to jest kolejny dowód, że Ukraina nie odcięła się od tych swoich antypolskich zwyczajów. I dozbrajanie takiej antypolskiej Ukrainy może, proszę Państwa, skutkować różnymi tutaj historiami, które nam się jeszcze nie wyśniły. Natomiast nasz pan prezydent postanowił nam nakłamać w swoim orędziu noworocznym, w którym w pierwszych słowach listu do polskiego narodu stwierdził, że jeszcze takiej wojny jak na Ukrainie nie było po II wojnie światowej.
Drodzy rodacy, szanowni państwo, żyjemy w niebezpiecznych czasach. Za naszą wschodnią granicą toczy się pełnoskalowa wojna. Nie było takiej w Europie od zakończenia II wojny światowej.
Tu panu prezydentowi należy przypomnieć, bo pewnie zapomniał o wojnie w Jugosławii, w której brały udział siły NATO, które doprowadziły swoim działaniem do katastrofy humanitarnej. No już nie wspomnę o tych bombardowaniach, gdzie bombardowali równo wszystko jak leci, cywilów, nie cywilów, wojsko, nie wojsko, wszystko jedno, doprowadzili do olbrzymiej katastrofy humanitarnej w Serbii. I tak, panie prezydencie, no nie było takiej wojny, nie było takiej wojny. Oczywiście, że nie było takiej wojny, bo była wojna o wiele większa i na większą skalę niż to, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie. Jednym z celów tej wojny w Jugosławii była demokratyzacja. Ta demokratyzacja to jest chyba jakiś taki sztandar tych wszystkich nielegalnych działań, jak chodzi o wojska NATO i Stanów Zjednoczonych. Ta demokracja niesiona na sztandarach to jest jakaś w ogóle historia nie z tej ziemi, ponieważ Stany Zjednoczone i to całe to podwórko ichniejsze podłączone do NATO, zdaje się, że myśli, że może dyktować innym ludziom, jak oni mają żyć i jak ma wyglądać ich państwo. To jest, moim zdaniem, to jest jakieś sianie terroru i działania w ogóle nielegalne, bo jakim prawem, powiedzcie mi, jeden kraj może dyktować drugiemu krajowi, jaki ma ustrój sobie wprowadzić? No nie wiem. No, niech idą Chińczykom powiedzą, że mają tam demokrację wprowadzić. No zobaczymy, co to się wtedy wydarzy. Jak Chiny zareagują na próbę demokratyzacji Chin za pomocą rakiet.
Znaczy demokracja, ja rozumiem oczywiście to, że demokracja wprowadza różne możliwości sterowania z zewnątrz. Takim przykładem może być Ukraina. Ukraina jest bardzo dobrym przykładem tego i ta cała kolorowa rewolucja różowa czy pomarańczowa, czy jakie tam te były rewolucje, no to ewidentnie były działania sterowane z zewnątrz, które doprowadziły do tego właśnie, do tej sytuacji, która jest w tej chwili. Gdyby Ukraina była pozostawiona sobie i te wszystkie jej działania wynikałyby z ich potrzeb i z ich możliwości, to prawdopodobnie do tej wojny by nie doszło. Natomiast jeżeli Ukraina została wpuszczona w jakieś takie tryby sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi i wpuszczeni zostali tam ludzie, którzy chodzą na pasku Stanów Zjednoczonych, no to oni będą robić to, co Stany Zjednoczone sobie zażyczą. I to jest, dla mnie jest oczywiste jak 2 razy 2. I te słowa tutaj pana prezydentowe w ogóle do mnie nie trafiają. To są jakieś bzdury mówione nie wiadomo do kogo. Do kogo pan to mówi, panie prezydencie? Czy do swoich sojuszników ze Stanów Zjednoczonych, czy do kogo? Drugie pana prezydentowe kłamstwo to jest takie, że kryzys, jaki nas w tej chwili spotyka, energetyczny, jest winą Putina.
Skutki tej barbarzyńskiej agresji dotykają także nasz kraj, Polskę. Kryzys energetyczny, wzrost cen, spowolnienie gospodarcze, niepewność, co przyniesie jutro. Trzeba sobie powiedzieć wprost, za to wszystko odpowiada imperialna polityka putinowskiej Rosji.
No coś po prostu niebywałego, panie prezydencie Duda. To ja też panu przypomnę, że to nie Putin na nas nakładał sankcje, tylko rząd Rzeczypospolitej Polskiej nałożył sankcje na Polaków, ograniczając zakupy węgla, zakupy gazu. Rząd Rzeczypospolitej Polskiej nie dość, że ograniczył zakupy z Rosji, to nie był w stanie zabezpieczyć tych zakupów gdzie indziej.
Co skutkuje wysokimi cenami węgla i gazu. To jest taka wykładnia oficjalna, a nieoficjalna wykładnia to jest taka, że podnieśliście Państwo te ceny tylko po to, żeby łupić Polaków. Chcecie te pieniądze złupione z Polaków przepieprzyć na zakupy uzbrojenia. Co z tym uzbrojeniem chcecie dalej zrobić? No to tego jeszcze nie wiemy, ale się dowiemy. W spółce Orlen Skarb Państwa ma 49,9% akcji. Gdyby na jednym litrze paliwa zysk z jego sprzedaży wynosił 2 złote, to do Skarbu Państwa z tytułem tego zysku wpłynie niecała złotówka. Pozostała złotówka wpłynie na konta podzielone między pozostałych akcjonariuszy. Jednym z większych akcjonariuszy jest Nationale Nederlanden OFE z 5,3% akcji. Pozostali akcjonariusze 44,8% to nie wiadomo, kto to jest. Prawdopodobnie te akcje są sprzedawane na giełdzie. Symbioza ze Skarbem Państwa nie polega tylko na tym, że mamy tutaj te akcje i przychody z tych akcji, czyli z zysku spółki, ponieważ paliwa są obłożone olbrzymimi podatkami. I teraz każda podwyżka ceny hurtowej paliwa niesie za sobą podwyżki tych podatków, które są nakładane w sposób procentowy. Czyli jeżeli by paliwo kosztowało złotówkę, to podatki, które są nałożone, kosztują drugą złotówkę. Mniej więcej tak się to kształtuje. Więc jeżeli to paliwo wychodzące z rafinerii kosztowałoby 5 złotych, to na stacji będzie kosztowało około 10. Tym sposobem właśnie państwo polskie łupi polskiego obywatela i zdobywa fundusze na swoje zachcianki pod tytułem na przykład zakup czołgów w Korei. Jak już jesteśmy przy orędziach noworocznych, no to tutaj ciekawą rzecz powiedział Powiedzmy to prezydent Chin, jest to Xi Jinping. Całe przemówienie, jak tutaj czytam, no to jest raczej w tonie takiego rozwoju Chin i przez historię tego rozwoju i tego, co jeszcze chcą osiągnąć.
同志们、朋友们、女士们、先生们，大家好。2023年即将到来，我在北京向大家致以美好的新年祝福。2022年，我们胜利召开党的20大，擘画了全面建设社会主义现代化国家，以中国式现代化全面推进中华民族伟大复兴的宏伟蓝图。
Nie ma tutaj żadnego odniesienia do wojowania, do zabijania, do Putina, do jakichś tam innych. Oczywiście jest odniesienie do Ludowych Sił Zbrojnych, które obchodziły 95. urodziny. I mówi Xi, że pewnie maszerują na wielkiej drodze budowania silnej armii. Też o sukcesach armii, o budowie lotniskowca. Mówi tu o sukcesach związanych z budową chińskiego samolotu pasażerskiego, elektrowni wodnej. No i można powiedzieć, że dziękuję Chińczykom za trud włożony w ten rozwój. Ale najciekawsza rzecz, która moim zdaniem powinna zwrócić uwagę wszystkich rządzących, to jest jeden akapit. I on mówi tak. Kiedy 1,4 miliarda Chińczyków będzie pracować jednym sercem i jednym umysłem i stanie w jedności z silną wolą, żadne zadanie nie będzie niemożliwe, a żadna trudność nie do pokonania. To też nam daje wyobrażenie o tym, że Chiny doskonale są świadome tego, że ile ich jest i co oni mogą zrobić. Także tutaj bym się wszystkim tym światowym przywódcom proponował skupić na tym. Bo tak dla wyobrażenia to mogę powiedzieć, że w Europie jest chyba 600 milionów mieszkańców, z czego część w ogóle jest po stronie Rosji. W Stanach Zjednoczonych w 2021 roku było 332 miliony ludzi, czyli Europa połączona ze Stanami Zjednoczonymi to jest niecały miliard ludzi dopiero. A wyobraźmy sobie coś takiego, że Chiny połączą siły z sąsiadującymi Indiami i mamy prawie 3 miliardy ludzi. To daje wyobrażenie o tym, co kto może i gdzie kto, na jakim kto biegunie przebywa. Bardzo mnie też ubawiła ta informacja o tym zespole, nie wiem, jak nie pamiętam już jak on się nazywa, który wystąpił w Zakopanem na tym Sylwestrze Dwójki, czy jak on się tam nazywa. Ja oczywiście nie oglądam telewizji, więc nie wiem, co tam właściwie się wydarzyło, ale oglądałem zdjęcia i widziałem ferment w internecie na okoliczność tego, że państwo wzięli i wystąpili w tych opaskach tęczowych. W sumie jest takie powiedzenie, kto mieczem wojuje, od miecza ginie i można powiedzieć, że właśnie coś takiego się wydarzyło. Ta poprzednia gwiazdeczka, która odmówiła występu ze względu na to, że tutaj takie są anty-PKP-owskie klimaty w Polsce, więc sama sobie, ale podobno właśnie przy okazji jeszcze wzięła te pieniądze, które tam jej oferowali i postanowiła nie wystąpić i teraz chyba się będą z nią procesować. Nie wiem, jak to będzie. W każdym razie prawdopodobnie zapłaciliśmy za dwa występy, z tego odbył się tylko jeden i na dodatek jeszcze no, poszedł w eter przekaz, że jednak można w Polsce z tymi tęczowymi opaskami występować i właściwie nic się nie dzieje. W telewizji publicznej pokazują. Na ile to było sterowane, na ile to było umówione, no to nie jestem w stanie powiedzieć. W każdym razie kosztowało nas to sporo kasy, bo podobnież ci goście z opaskami wzięli $1 000 000, czyli jakieś tam 4,5 bańki polskich złotych, co zupełnie jest jakieś, dla mnie jest niewyobrażalne.
Że można w ten sposób gospodarować publicznymi pieniędzmi. Nie wiem, czy to jest na tej zasadzie, że to już w Polsce nie ma jakichś normalnych artystów, którzy by za normalne pieniądze wzięli i zrobili taką imprezę. I trzeba jakieś podrzędne wykopaliska robić, żeby sprowadzić jakieś takie... Nie wiem, naprawdę to jest zadziwiające. Nie rozumiem też Polaków, że oni się łapią się na to. No w telewizji jeszcze, jak ktoś ogląda telewizję, obejrzeć sobie w telewizji taki występ, no to jak cię mogę, ale tam podobno pojechało 60 tysięcy ludzi. Żebym ja tam pojechał na taką imprezę, to musieliby mi zapłacić, słowo daję. Z własnej nieprzymuszonej woli ja bym tam nie pojechał, bo jak pomyślę sobie o tym, że miałbym tam wystać ze 3 godziny w korkach, wjechać, wyjechać z tego Zakopanego, to miasto się nie nadaje w ogóle do komunikacji samochodowej. Więc jak się tam najedzie tych 60 tysięcy ludzi, to tam po prostu jest jakiś Armagedon. I to wszystko przyjeżdża, nie wiem, na 2 dni i w jednego dnia wszyscy wjeżdżają i tego ostatniego dnia wszyscy muszą wyjechać. No to jest jakiś po prostu obłęd w kropki. No i tu teraz z mojego podwórka, niedaleko mnie na stacji benzynowej, tu jakaś pani, która tam prawdopodobnie pracuje, napisała na lokalnej grupie, że jakiś człowiek ukradł 4 paczki papierosów i rzucił jej jakimiś drobnymi, drobnymi ukraińskimi i uciekł. To w ramach chyba ubogacenia kulturalnego, kulturowego, po prostu. I to było w noc sylwestrową. Także takie się sytuacje dzieją. Nasi dzielni tutaj przybysze potrzebują po prostu sobie zapalić. Także pomagajmy, pomagajmy jak możemy. I oprócz broni, amunicji i tego typu rzeczy wyślijmy jeszcze trochę fajek, bo fajek brakuje. A najlepiej, żeby tutaj na miejscu dostawali też oprócz jedzenia, spania, 500 plus, innych tam dodatków, to jeszcze żeby fajki dostawali, bo jak nie dostaną, no to będą tutaj jakieś działania niepożądane wdrażać. I z tym optymistycznym akcentem zostawiam Was i życzę wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku i dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.